Siemaneczko, hej hej, z tej strony Cinek i zapraszam was do kolejnego odcinka z Core Keeper. Pamiętajcie, aby zostawić subka i witam ja was oraz nasza, nasz hot dog, można powiedzieć. Bazukę stworzyłem w międzyczasie i toż, otóż ona tak strzela. Mam nadzieję, że będzie dobra na dzisiejszy odcinek. A dzisiejszy odcinek powie nam o tym, czy damy radę pokonać Fala o. Idziemy sobie tutaj na to pole. Stworzyłem pięćdziesiąt pięć pułapek i zobaczymy, czy go to w ogóle zaboli. I czy to coś da w ogóle. Hmm, jestem ciekaw. Ale apetyt nam rośnie na te bossy. Bossy dwa załatwione. Hmm. A błądziłem. Nie tu, tylko do góry. No oczywiście, jak to ja? Dziury kopię, a odnaleźć się nie mogę w nich. To to inny, bo ja to kopię. No jak tak? No, widzicie, dziękuję za wasze, za nowe subskrypcje. O, przed... O, nie składa ich na raz. To mieczyk. <clears throat> Ale to psuje tutaj. O, to tego nie wiedziałem. I jesteśmy w stanie niszczyć. No to to już jest normalnie game changer. No tego się nie spodziewałem, że będzie taką rozwałkę jeszcze przelatuje przez nich. No. To jest piękne. No dobra. Lećmy dalej. Malutki skill mamy. W rangerze. Ale cóż, spróbujemy, nie poddamy się. I mam nadzieję, że to się w ogóle uda. Chciałem jeszcze stworzyć tutaj zamiast mieczyka to tego kluba, ale niestety surowców nie starczyło, a mówię już pora czasu na odcinka. No więc nie było czasu na zbieranie, więc jedziemy z partyzanta prosto. Gdzieś czerwone oczka. A? No. I? Ale my mieli deficyt. No właśnie, i mamy teraz. To chodź tu na. Powiedzmy sobie coś. Zdąży. Jedzie. Tak, zdążymy jeszcze daleko.
Otworzymy te... A, tu na tym też można, właśnie. Chcemy otworzyć jak najwięcej tutaj ich. <laughs> O, już się rozdają. W jednym miejscu, żeby to tak zabolało. I w ogóle to coś go zaboli. Ale spróbujemy, pułapeczki są dobre. Mam przynajmniej taką nadzieję. Ole, mamy tych pułapek. Dobra, chcielibyśmy i tu, ale w razie co tu może wykopmy sobie pierwsze przejście. Dobra, zjedzmy coś. Bazukę, bo się chyba zbliża. Czy to nam coś da? Czy my jesteśmy w stanie go tutaj dziabnąć? Wszelkie tin o by go tutaj zaatakować. Zbliża się. To coś da. O o. O o. Masz ty. Co to się stało? Gdzie on jest? Ej, no jak? Nie wierzę. Coś tu jest chyba nie tak z poziomem trudności. pięćdziesiąt pięć pułapek. Kilka strzałów. I już po? To tyle przygotowań, tyle wszystkiego. A to my mamy kilka minut i to koniec odcinka, no. <laughs> Cały odcinek już. To jedynym wymagającym przeciwnikiem to była mamusia, można powiedzieć. Co to było? Nie wierzę. No co za ofiara, można powiedzieć. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Mysterious Idol. A, to musimy chyba dodać tam. A nie, nie, to nie jest. Czekaj, czekaj, czekajcie, czekajcie. A to mamy kolejnego tego. No, ludzika, tylko że nawet tam potrzebny nie przyjdzie. To sklepikarz jakiś nowy? No dobra, o, larwa. Ale to chyba mieliśmy. A? Co tu mamy dalej? Gemstone, no to... Stone. Dobra, fiberki się przydadzą. Larwa mitki na pewno, bo były do tworzenia broni. Horn, horn. No proszę, to będzie do włożenia.
Gorstone Pack. O, dwanaście inventory storage daje. No proszę, a my ile mamy? Weźmy sobie y, tą skrzynkę. Zabierzmy ją sobie. From chest. I teraz nasz ile daje? dziesięć, ale jeden procent move. jeden procent to tyle co nie. Minówkę sztukę. Dobra, mamy dwa dodatkowe jeszcze. Ej, to ja wam powiem, że to easy było. To takie przygotowania. Fakt faktem pięćdziesiąt pięć tin ore poszło. No i praktycznie pokonał się boss sam. Ja tutaj stworzyłem takie, takie. Kamienne też rozwalimy. O, tych kamiennych już łatwo. Mm. To co to było? To, to, to. To, to, to lajcik. Dłużej szliśmy niż <laughs> ustawialiśmy te pułapki, niż to jest warte, no ale dobra. Coś czuję, że będzie szybki odcinek, chyba coś damy radę wybudować. Tego, co znajdziemy. Właśnie, to jest ciekawe, co my znajdziemy w ogóle. To jest to. Załatwimy ich w drodze paru. Ale jakie tu zbieractwo może być teraz my. Trzeba ci czegoś zebrać? <laughs> Bierz bazukę i leć. Dobra, ale nie przeszkadzajmy, nie przeszkadzajmy. Zawstrzelić? A nie może. Ciekawe jest, co nam ten drill da, znaczy drill. Wydobyć te rzeczy, bo ich tu mam sporo, ale... Hmm. Ale nadal nie trafiliśmy na tą rzecz, którą byśmy... Tam tutaj naszeluje. Złapały się, złapały się. Robalków też trochę jest. Doleciało. Oho, dostał. Dobra. I nie tu, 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 nie. Tu. Dobra, gdzie to mamy? Gdzie my to mamy? Tu. O. No i co to nam da? A. U, jakiś pancerz. Carapace. Uuu. Damage tam daje. O, no proszę. Ej, każyczka sporo daje. Explosive damage. Explosive to by się nam przydał. Ciekawe, czy explosive, czy tutaj nasza bazuka też działa. A to co to jest? Recall i teleporty tu mamy. No teraz to patrzcie. To o, o, ho, ho. Jaki rarytas tu mamy. No dobra. Tworzyć teleporty, ale nadal nic nie mamy nowego. Hmm. Boss poszedł. Zajął chwilę.
Co my tu możemy dać rzeczy, które... A, nawet nie. O, to sobie postawimy chyba tą skrzyneczkę tą. Jest. Damy trochę rzeczy. Chyba pójdziemy co? Na stację? A nie, czekajcie, jeszcze tu możemy coś zrobić. Bo nam się chyba ten portal teraz cały pod... Zobaczymy, o co chodzi. Miejsce zrobić. Zaraz przejdziemy. A, to chcieli dać. Nie tutaj wstawić. Weźmiemy to, weźmiemy. Później zrobię jakieś ładne pożyteczki, to zanudzą. Boki stare, a reszta niech jest. Nie, nie, jeszcze potrzebny. I jeszcze, jeszcze lecimy. O, właśnie tutaj, bo teraz zobaczcie, mieliśmy jednego bosika, który był easy. To było hardcore, trudne, nie udało się za razem. Teraz mamy tego tam dziada, to nam dał tam parę rzeczy. I tu coś mamy. I możemy to tyknąć. Oj, tykniemy. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Uuu, co ktoś do nas gada. Obudziliśmy cię, no. Was. Co dalej? Oj, gada tam. O, nie widzieliśmy kogoś takiego. No proszę. Station. Padła <laughs> izolacja. Izolacja. Ich, ich stworzenie. O. Eon. On se. Lata temu, bardzo dawno, dawno temu. We wonder. To, u, a bezpiecznie się robi. Wygląda jak oko, jakby patrzyli na nas. I tam. Za wielką, wielką, świetną ścianą. Ani? Zniszcz ich i zdobądź ich duszę. Ej, no proszę.
O, jeśli pokonasz się, wrócisz, będziesz mógł wrócić stamtąd, skąd przybyłeś? Czy do domu? A my skąd jesteśmy? O! Na powierzchnię, czyli? Czy kopalni? Jakoś tak powiem. No proszę. Dobra, musimy podejść i otworzyć wielką ścianę. Dotknąć ją ręką. U. Ale nam emocje. Wielka ściana. Co to jest wielka ściana? Halo, my jeszcze tego nie widzieliśmy. Czyli to nie znaleźliśmy czegoś, czego kojarzę. Tu? Tu! O właśnie. Tu chyba było coś, czego nie mogliśmy otworzyć. Tak mi się wydaje przynajmniej. Czy to? Skoczymy sobie tam, zobaczymy. Zobaczymy jeszcze w tym. Góry. O tu, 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 tu. O, tłuczysz się, robaczku, co? Fajnie ci tak? Dobra, postawimy jeszcze tutaj tego. Jeszcze jednego. Nie wiem, nie wiem. Gdzieś coś poczytać chyba, chyba że wywieźć. Tutaj się powinno przyjść. W teorii. Drzwi mam zamknięte. Otwarte. Nie wiem. Okaże się. Ale polecimy jeszcze zobaczyć, zostawimy i potwierdzić. Zobaczymy. To jest ta wielka ściana, jeśli dobrze kojarzę, że to jest to, co... O ty. To, co trafiliśmy, nie pewne. Strzelamy sobie. Trochę przynajmniej agresywne tak. On cały czas tutaj chodzi. Może ty nie umiesz przejść? Halo, czekaj. No zobacz, kolego, masz tu światło. Idź w stronę światła. Halo. Do domu. <laughs> To zaufa. Lećmy. A tu pułapki zostawiliśmy. Ile tego się tu nazbierało? No, po walce z tym bosiokiem. Dobra, ale lećmy sobie. O, już wiem, czemu on tak zwalnia tu. Tutaj musimy iść. Tutaj. O, ale mamy. Dobra, czemu zwalnia tak przez tą bazukę naszego, yy, można powiedzieć, I szybko naszego hot doga. My i nasz hot dog jest. A nie. Nie damy się, bo nas jest wielu. Ciekaw jak, jak to wygląda. I szybko, jak to wygląda, jak się gra w kilka osób. Jak wtedy poziom wygląda. Mocarny. Jeden z tych bossów, czy jak? A, tu już nie fala. Fala, nie ma się bać. Ale mamy daleko. Zbierajmy drzewo, bo mosty. Tylko, że... Tylko, że, że... Tak, jeszcze. No, przydałby się mosty, żeby może jakąś kolejkę w końcu zrobimy. Przejedziemy, może się zajmę w tym sami. Ora. Inka nie ma. Ale dobra, no i jesteśmy. A. Dwa. To jeszcze nie jest ta. Hmm, no bo nie wiem. Nie da się tego. Musimy chwilę podziałać, może się uda. No i się psuje. Ale jak strasznie długo się psuje. Ale to chyba jest ta ściana, którą my widzieliśmy. Więc my musimy iść indziej? Tłukę i tłukę i... Nie, to jest ta ściana, którą my mieliśmy. Tak, dobrze kojarzę, gdzie ona? Tu. Tak, larwa high wall. Czyli nie tutaj. Hmm. Może tu? Do góry? Dobra, idziemy jeszcze do góry. Coś może namierzymy. No, explore nam się robi, miał być cały, całą, cały odcinek w sumie. Walka. A, to są te robale. Ma być walka bossem i to mega bossem. Ej, zostaw nam te. Aha, dostał. Będziemy widzieć trochę skilla tu Rangera. Lepiej jeszcze. Spodnie podniesione, ale tu załatwić to.
Było. No jak słyszycie, kaszel ustępuje praktycznie. Więc lepiej. Chodźmy do góry. Może tutaj chodzi, ale wielka ściana. Co to oznacza? Nie mam pojęcia, ale idziemy do góry. Idziemy. Eksploracja. Dawno nie było wspólnej eksploracji. W zeszłym odcinku miała być. To tu, dobra. Myślałem, że coś lepszego nas tutaj. A możemy to tak? A, tutaj słabo idzie. Okej. My tutaj mieliśmy w ogóle za ore, ore. In ore, czy... O, skrzyneczki znaleźliśmy. Ciemno wszędzie, ale możemy, wiem co zrobić. No łatwiej się chodziło. O. Jest tak. Nie, nie tak, co my znajdujemy? Tak chyba tin ora znajdujemy. Tinkę, tinkę, o, widzę już kawałek toru. Okay, zgodnie z tym, co mówiłem, idziemy na północ. Pójdziemy tam, tam nie przyjdziemy przez... Znaczy przyjdziemy przez... Ale, ale nie idzie tego kopać. Więc polećmy tu. Zobaczymy. Eee... Oj, zepsuł nam. A tin ore nam się właśnie, właśnie, ona i tak nam się przyda, bo musimy budować sobie tory. Aby się przemieszczać szybciutko, szybciutko towarem. Bo jeszcze nie wiadomo, gdzie ten towar. Tutaj na północ będziemy szli, czy jak? Hmm. Naprawdę nie wiem. O! Gdzieś wyszliśmy. Co to jest? Mam położyć... To jest wielka ściana. No dobra, czyli dobry był pomysł, żeby iść na północ. Zupkę. Weźmy. Majmy się tutaj pewnie. Bierzmy tutaj tin orka. <laughs> Tin orka. Oreczkę. I zobaczmy, co to jest. Drzewo, drzewo. Aj, tak, tak, już kładziemy naszą rękę. Uwaga.
Wow! Nie wpadli tam. I co to? Nikła ściana. No proszę. Mosty jakieś? Nas nic nie zjadło teraz. Mamy mu, ale mamy stworzyć stół. Hmm, stworzyłem stół, ale jeszcze jakbym go wziął, to by było pięknie. Wywalimy te ściany. Stawmy. O, ale jestem teraz. Oj, nakręcony. Tam jest za tą ścianą wielką. O, ekstra. Co tu jest? <gasps> Dawaj pochodnie. Nowy teren jest, zobacz. Zielono, ale bajera. Dobra, dawaj kilo, zbieraj to. To jest. A to drzewo chyba też. Nie. O, o. Ale strasznie się długo kopie. Uuu, Grasswall. To wygląda? Hmm. Wygląda gdzie to? Amber Chunk jest. Able, coś tego nam się. Ale chciałbym zobaczyć. Nas nic tu też. Tu nam się świeci. To jest jakaś ruda nowa. Może to jest ta, ta, ej, szybko, no, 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 no. Arl Arlet Ore. Mamy! Niebieska, no i to jest piękne zakończenie naszego odcinka. Coś pięknego. O. Azeos Wither. Uuu, to jest to, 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 o czym była mowa, czyli tu gdzieś tego bossa mamy. No proszę. Ale strasznie długo się to kopie, chyba będziemy musieli się zmienić z powrotem na, yy, na te nasze pierścienie do kopania. O, robale, robale, robale. O, to jakieś chyba inne robale są. Jesteśmy bardziej w ciery. No dobra, ale to tutaj zakończymy sobie nasz odcinek, a na eksplorację nowego biomu wybierzemy się już niedługo w kolejnym odcinku, więc jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się, cześć!